Cześć wszystkim, ja jestem Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z Mierzymy ze sklepu HiddenFashion. Jest to brytyjska sieciówka, to znaczy brytyjska, no siedziba tego sklepu jest w Birmingham w Wielkiej Brytanii. Te rzeczy są całkiem fajne, ten asortyment jest bardzo zbliżony do tego, co możemy dostać w sieciówkach typu boohoo, Shein czy też prettylittlething, ale te rzeczy są dużo tańsze. Praktycznie wszystko na tej stronie jest przecenione o 60%. No szok, dlatego że tak jak mówię, asortyment jest bardzo zbliżony. Pewnie asortyment, tak jak z tych innych sieciówek, jest również z Chin. Zresztą tak jak wszystko w dzisiejszych czasach. A więc jeżeli filmik jak ten Was interesuje, to zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, są to kolażówki. Ja bardzo lubię kolażówki. Co roku skupuję je ze wszystkich sieciówek, we wszystkich kolorach i wiecie, z różnych materiałów. Jedynie brakuje mi jeszcze tylko kolażówek z ekoskóry, a więc muszę poszperać i poszukać, bo jeszcze takich nie mam. Te są welurowe w kolorze czarnym, mam je w rozmiarze 8. One kosztowały tylko 4 funty, a więc bardzo niedużo, dlatego że są dość dobre jakościowo, to znaczy nie prześwitują. Bynajmniej nie wydaje mi się, żeby prześwitywały. Ten materiał jest taki dość gruby. Ja już to na siebie zakładam, ubiorę to, słuchajcie, do tej marynarki, bo powinno to całkiem fajnie ze sobą wyglądać. Tak się prezentują ubrane kolażówki. Mi się podobają bardzo, ten materiał jest fajny, gruby, nic nie prześwituje. Zresztą jak sami możecie zobaczyć, mi się bardzo podoba połączenie właśnie kolażówek z jakąś fajną, dłuższą marynarką, czy też taką oversize bluzą. Do tego jakieś kozaki, czy też adidasy, tenisówki i jeśli chodzi o stylówkę wakacyjną, to dla mnie jak najbardziej. I już Wam pokazuję następną rzecz. Jest to taka koszulo-sukienka. Do niej jest paseczek. Bardzo fajnie wygląda. Ona jest taka tutaj trochę rozkloszowana, a więc właśnie jak się zbierze ją w pasie tym paskiem, to się z niej zrobi bardziej taka w sumie sukienka niż koszula. Bardzo fajny kolor, fiolet jak i zieleń ponownie są modne w tym sezonie. Myślę, że nawet do tych kozaków będzie to też całkiem fajnie wyglądać. Cena tego to było tylko 8 funtów. Ja mam ją w rozmiarze 8, zresztą chyba wszystkie te rzeczy, które ja tu zamówiłam, zamówiłam w rozmiarze 8, a więc zobaczymy, czy będą zgodne co do rozmiaru, ale oczywiście tam są też podane wymiary, czyli możecie się zmierzyć i chyba ja mam dla Was kod zniżkowy, ale już nie pamiętam, musiałabym zajrzeć w maila. Wydaje mi się, że tak, jeżeli tak, to on tutaj się zaraz dla Was pojawi. Zapomniałam tylko właśnie o tym powiedzieć. Ja już to na siebie przymierzam i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Okej, ja sobie do tego zostawiłam te kolażówki, dlatego że to jest w sumie bardziej taka koszulotunika chyba niż sukienka, chyba że jesteście no troszkę niższe, to spokojnie możecie nosić to jako sukienkę. Ja mam metr, prawie 1,70 m wzrostu, dlatego no jest to na mnie dość krótkie, rękawki są 3/4, ale ona jest piękna. Bardzo mi się podoba, jak się układa tutaj właśnie z tym paskiem, choć ja chyba do tego bym założyła może jakiś czarny pasek i właśnie zobaczcie, mam do tego też ubrane te kolażówki. Fajnie by to ze sobą kontrastowało. Natomiast z tym paseczkiem też to wygląda fajnie. Ja nigdy nie wiem, jak ten pasek zapiąć, żeby on tak nam fajnie trzymał. Ale wow, jest naprawdę, naprawdę fajna. Szkoda tutaj, że te rękawy nie mają guziczka, a więc nie można odpiąć, ale jakoś mi to za bardzo nie przeszkadza. Nie są jakoś bardzo ciasne, są one tutaj tak trochę rozkloszowane. Tak się prezentuje z tyłu. Myślę, że naprawdę bardzo fajna, stylowa koszula. Nie wiem, co wy myślicie, jak dla mnie dyszka. Następnie mamy tutaj leginsy z ekoskóry. Są takie leginsospodnie, lekko świecące, wciągane z wysokim stanem. Nie mają żadnych rozcięć przy dole, tutaj przez nie przechodzi przez środek pasek. I muszę Wam powiedzieć, że ja jestem strasznie uzależniona od takich właśnie leginsospodni z ekoskóry. Uwielbiam je, skupuję również w przeróżnych kolorach. Ja myślę, że one bardzo fajnie wyglądają ze wszystkim. Założycie takie leginsy, bluzę, do tego jakąś kurtkę jeansową Adidasy i macie naprawdę bardzo fajną stylówkę. Jeśli chodzi o mnie, to ja muszę mieć takie coś w mojej szafie, dlatego że noszę je bardzo często. One kosztowały 7 funtów, czyli znowu bardzo niska cena. Ja mam je podobnie w rozmiarze 8, a więc mój standardowy rozmiar i już je zakładam. Muszę Wam powiedzieć, że te spodnio-leginsy, bo to są bardziej takie spodnio-leginsy, dlatego że ten materiał jest taki dość gruby, mięsisty, są naprawdę ekstra. Bardzo fajnie się układają, jeśli chodzi o długość, są idealne, nie są zbyt długie. Tak się prezentują z tyłu. Dla mnie bardzo duży plus to jest to, że mają wysoki stan, dlatego że ja uwielbiam wszystko z wysokim stanem, ja nie noszę biodrówek. Do tej koszuli, tuniko koszuli też wyglądają bardzo fajnie, a więc jeśli chodzi o te legi, to 7 funtów mi się wydaje, że to jest bardzo dobra cena, bo ja mam bardzo dużo leginsów czy też spodni tego typu i za gorsze jakościowo płaciłam dużo więcej. Pokażę Wam jeszcze buty, które również pochodzą od HIDDENFashion. Są to bardzo fajne sandałki. Ta skórka jest taka wężowa, mają kwadratowe czubki, a więc bardzo modne w tym sezonie. Myślę, że do wielu stylówek właśnie jakichś jeansowych, fajne jeansowe spodnie, do tego biały top i takie butki. Będzie wyglądać to bardzo fajnie, wygodnie. Wygoda to jest ważna sprawa, jeśli chodzi o mnie i moje stylizacje. One kosztowały tylko 8,50. Ja już je przymierzę do tych legi, jak one wyglądają, się Wam pokazuję. Nie wiem, czy Wy będziecie w stanie zobaczyć, ale Naprawdę fajne są te butki. I ta szóstka jest idealna, tutaj nic mi nie wystaje, ten palec też ma z przodu troszkę miejsca, wiecie, nie jest on taki wysunięty bardzo. Już mogę powiedzieć, że są naprawdę wygodne i też bardzo, bardzo fajnie wyglądają. Dobra, pokazuję już następną rzecz. I tutaj mamy sukienkę, taką sukienkę jeansową w kolorze białym, tylko ja nie wiem, czy ona znowuż nie będzie na mnie przykrótka i czy to nie będzie taka bardziej tunika niż sukienka. Jeśli chodzi o ten jeans, to nie jest on taki bardzo gruby, ale jest taki no jeansowy. I ja mam ją również w rozmiarze 8 i kosztowała ona 10 funtów, czyli wydaje mi się, że to była chyba ta jedna z droższych rzeczy, jakie tam zamówiłam. Bardzo fajnie wygląda, ja już ją ubieram. Ponownie jeśli chodzi o tą sukienkę, o tunikę, w moim przypadku to jest bardziej jako tunika, dlatego że jest na mnie dość krótka, ale do tych leginsów i nawet tych sandałków wygląda naprawdę bardzo fajnie. Jedyna rzecz, do której mogłabym się doczepić, to jest ten pasek, nie podoba mi się on. Jest, w ogóle wydaje mi się, że ten kolor jest tak jakby bardziej żółty niż biały. Nie wiem, czy w kamerze to widać, ale jak ja patrzę w lusterko, to ten kolor się różni. Ogólnie wygląda całkiem w porządku, choć ta fioletowa to jest totalny sztos. Ta jest ok. Ja zaraz ściągnę jeszcze te leginsy i się Wam pokażę, jak ona wygląda jako sukienka. Jako sukienka nie ma masakry, choć dla mnie jest troszkę przykrótka i po prostu bym się w niej niekomfortowo czuła, ale z tymi butami muszę przyznać, że wygląda też całkiem fajnie. I co my tu jeszcze mamy? I są to mom jeansy, takie fajne, wytarte. Jeżeli chodzi o jakość tego jeansu, to jest on taki dość gruby, ale się nie ciągnie, a więc nie ma tutaj w nim za wiele jakiegoś elastanu. Kurde, tak patrzę, może one będą na mnie za małe, bo jest to rozmiar 8. Ja zazwyczaj mam jeansy, mam tak 8-10, ale jak już kupuję ósemki, to się ciągną, a te się nie ciągną. Ale mam nadzieję, że będą na mnie dobre, bo są naprawdę bardzo fajne. Cena to 9,50, czyli jeśli chodzi o spodnie, to niedużo. Kurde, bardzo fajne. Zaraz je ubiorę i zobaczymy, czy będą na mnie dobre. Mam nadzieję, że będą. I do tych spodni ubiorę sandałki, które są prześliczne. One były modne w zeszłym sezonie. Widziałam, że w tym sezonie również są modne. Cena tych butów to było 11,50. Bardzo fajny taki morski, to jest turkusowy w sumie, turkusowy kolor. Myślę, że fajne buty na wakacje na pewno będą się rzucać w oczy. Ja już zobaczę, jak one będą wyglądać do tych spodni. Oczywiście, jeśli one są na mnie dobre, miejmy nadzieję, że są. I się Wam pokazuję. Już wlazłam w spodnie, choć wolałabym, żeby były jednak o te 2 cm Luźniejsze, ale wyglądają naprawdę bardzo fajnie, bardzo mi się też podobają te sandałki. Nie wiem, czy za daleko bym w nich doszła, dlatego że ja bardzo mało chodzę w takich butach, jednak śmigam wszędzie w butach sportowych. Spodnie też są bardzo fajne, bardzo mi się podobają te rozdarcia. Myślę, że na wakacje fajna opcja, nawet z takim zwykłym czarnym topem, do tego właśnie te buty, czy też jakieś inne i jest super. Jeśli chodzi o cenę, to no były one niskie, dlatego że jakościowo są to dobre jeansy. Wszystkie te rzeczy są bardzo fajne, buty również. Ceny jeszcze lepsze, ponieważ bardzo niskie. A więc z całego serca mogę Wam polecić ten sklep, ja tam na pewno jeszcze nieraz zrobię zakupy. To by było na tyle, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapki, komentarze, jak i subskrypcje, jeśli jeszcze tego nie robicie. Ja będę za to bardzo wdzięczna. Teraz już się będę z Wami żegnać. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam Was bardzo ciepło. Pa!